Dysleksja. Kiedyś tego problemu nie było. Uczeń ćwiczył czytanie i pisanie pod okiem nauczyciela lub rodzica aż do skutku, aż się nauczył. Dzieciak trzymany był krótko, a teraz lenistwo i głupotę tłumaczy się jakimiś zaburzeniami. No tak, tak było, ale czasy się zmieniają. Kiedyś problem dysleksji nie był znany. Istniał, ale nie był zdefiniowany i dlatego nikt się nad nim nie rozwodził. Czy tamte czasy były lepsze? Po co definiować coś takiego? Jeden uczeń jest zwyczajnie tępy, a inny bystry. Heh, no jasne. Po co komu definicja dysleksji? Idźmy dalej. Po co jeździć samochodami, skoro można jeździć na koniach? Chore rozumowanie. Świat pędzi do przodu, a wraz z nim pojawiają się nowe problemy i możliwości, które wcześniej nie były znane. Za pięć czy dziesięć lat pojawią się kolejne, teraz jeszcze nie wiemy jakie. Prawda jest taka, że jeśli zatrzymamy się na obecnym etapie, to świat nam umknie. No więc, na pewnym etapie postępu tego świata dysleksja została zdefiniowana, a pewne osoby zostały określone mianem dyslektyków. Na przykład Winston Churchill, Quentin Tarantino, Henry Ford, Walt Disney, Cher, Einstein i wielu innych. Tak, to są dyslektycy. Co więcej, ich geniusz nie zaistniał pomimo dysleksji. Oni byli genialni, ponieważ byli dyslektykami. Dysleksja była dla nich darem. Oczywiście dysleksja nie warunkuje z automatu geniuszu. Chodzi o to, że umysł funkcjonuje po prostu inaczej. Ważne też, by wiedzieć, że problemy z czytaniem i pisaniem nie oznaczają, że ktoś jest głupi. Spójrzmy na tych ludzi i ich osiągnięcia. To właśnie dzięki funkcjom powodującym dysleksję oni osiągnęli swój geniusz. Powszechnie uważa się, że człowiek myśli na dwa sposoby. Werbalnie, czyli słowami, i niewerbalnie, czyli obrazami. Myślenie werbalne układa się w naszym umyśle słowo po słowie, zdanie po zdaniu. Dla uważnego słuchacza mowa z prędkością do dwustu pięćdziesięciu słów na minutę jest zrozumiała. I taka jest maksymalna prędkość myślenia werbalnego. Myślenie niewerbalne jest tysiące razy szybsze, tak szybkie, że zwykle zachodzi w podświadomości. Każdy z nas ma swój preferowany sposób myślenia. U większości dominuje myślenie werbalne, a dyslektycy preferują oczywiście myślenie niewerbalne. Zatem każde przeczytane słowo dyslektyk próbuje w swoim umyśle zobrazować. Problem w tym, że tylko niektóre słowa można zobrazować zupełnie bez problemu. Widząc te słowa, widzimy ich znaczenie. Ale są też słowa pułapki, których znaczenia nie da się przedstawić obrazkowo. Dla osoby myślącej niewerbalnie obraz tego, co to zdanie oznacza, ewoluuje w trakcie czytania. Stopniowo rozwijający się obraz jest zatrzymywany za każdym razem, gdy dyslektyk trafia na słowo pułapkę, którego znaczenia nie potrafi zobrazować. W rezultacie otrzymuje serię niezwiązanych ze sobą obrazów oddzielonych białymi plamami. Im dalej czyta kolejne zdania, tym bardziej czuje się zdezorientowany.
Pustki próbuje wypełnić swoją wyobraźnią twórczą. Wymyśla coś, szuka rozwiązania, szuka obrazu słowa, którego nie da się przedstawić obrazkowo. Taki właśnie proces sprawia, że dyslektyk wyrabia w sobie kreatywność, bogatą wyobraźnię i ponadprzeciętną spostrzegawczość. Dyslektyk łatwo zwraca na coś uwagę, ale nie potrafi uwagi skupić, a to ogromna różnica. Jego uwaga jest rozproszona i bardziej skierowana na otoczenie. Cechuje go większa ciekawość otaczającego świata. Uwaga od razu jest kierowana na najciekawszy obiekt z otoczenia. Dziecko dyslektyczne, siedząc w klasie, słyszy hałasy z korytarza, widzi coś za oknem i zwraca uwagę na upuszczony przez kolegę długopis, podczas gdy inni nie wiedzą nawet, że coś się wydarzyło. Prawda jest taka, że klasa pod ścisłą kontrolą jest raczej wytworem wyobraźni niż realną sytuacją z życia. Jeśli nauczyciel nie wzbudzi ciekawości uczniów, to stwarza doskonałe warunki do wystąpienia deficytu uwagi. Niestety proces nauczania w naszych szkołach pomija ważny dla osób myślących niewerbalnie czynnik, jakim jest kreatywność. Tworzenie i uczenie się są ze sobą mocno związane. Jeśli jest coś, co kocha dyslektyk, to jest to ćwiczenie własnej kreatywności. Nauka powinna być zabawą. Ludzie uczą się szybciej i skuteczniej, jeśli przedmiot nauki jest ciekawy. Jeśli jest nudny, to człowiek ucieka do tego, co go bardziej pasjonuje. A jeśli to znajdzie i osiągnie biegłość, to znaczy, że dysleksja stała się jego darem, który uwolnił go z kajdan przeciętności i pozwolił rozwinąć skrzydła. W dzieciństwie u Ronalda Davisa stwierdzono dysleksję i autyzm. Jako dorosły opracował on metodę kontrolowania dezorientacji i tym samym dysleksji. Metoda Davisa jest sukcesem stosowana od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku i pomaga zarówno dzieciom, jak i dorosłym radzić sobie z wyzwaniami naszych czasów. Metoda Davisa pomaga również osobom z dyskalkulią i A D H D. Programy Davisa prowadzone są przez wykwalifikowanych metodyków na całym świecie. Ja zapraszam na indywidualne zajęcia do siebie. Marta Jarosiewicz. Dysleksja pod kontrolą. w w w kropka dysleksja pod kontrola kropka p l.